In my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be.
But I wasn't grown up in mine. But I wasn't grown up in mine. But I wasn't grown up in mine. But I wasn't grown up in mine.
Za ojca wielorybnictwa na Georgii Południowej uważa się Carla Antona Larsena, który po raz pierwszy przybył na Wyspę Lodu w tysiąc dziewięćset drugim roku wraz ze szwedzką południową polarną ekspedycją Otto Nordenskiölda na statku Antarctic. Dwa lata później Larsen przywiódł w to samo miejsce już trzy statki i sześćdziesięciu ludzi, zakładając stację wielorybniczą Grytviken. Dziś można by powiedzieć stolicę wyspy. Dzisiaj w Grytviken oprócz zardzewiałych pozostałości stacji znajduje się tam Muzeum Georgii Południowej i grób Sir Ernesta Shackletona. Szacuje się, że w trakcie sześćdziesięciu jeden lat działalności wielorybników na wyspie, czyli od otwarcia bazy Grytviken do zamknięcia Late Harbour pod koniec roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego, zabito i oprawiono około stu siedemdziesięciu pięciu tysięcy wielorybów.
Jak jesteś w takim miejscu i chodzisz do, pomiędzy tymi wszystkimi kontenerami, pojemnikami i to wszystko jest tak zardzewiałe, ale widzisz tego ogrom, to dociera do ciebie, jaki, jak, jak to było straszne <laughs> zabijanie tych wszystkich wielorybów i jakie to były ilości. W tych kontenerach podgrzewano olej, który wycinano z wieloryba i zaczynano je przetapiać na olej albo na, na paliwo, które później było używane i sprzedawane. Ludzie używali tego wszystkiego. Przez sześćdziesiąt jeden lat było to wszystko używane. Przez sześćdziesiąt jeden lat ogrom produkcji oleju wielorybniczego sprowadził się do tego, że zabito tak strasznie dużo wielorybów. Tysięcy wielorybów. Ten łańcuch, który tutaj leży, jest z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. Wtedy został zrobiony. Kupę czasu. No i od czasu zamknięcia bazy wielorybniczej w Grytviken w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku leży tu sobie i nikt go nie rusza. Tak samo jak całą resztę bazy. W trakcie wycinania tłuszczu z wieloryba mięso, które było odrzucane, było albo palone w piecach, żeby, żeby było cieplej, albo po prostu było rzucane na stosy i gniło. Po czym pod koniec produkcji, w latach pięćdziesiątych, dopiero zaczęło być e, wykorzystywane do jedzenia. <laughs> Wcześniej było po prostu marnowane.
Ale tę przygnębiającą atmosferę przerwał koncert pana w kaloszach.
Me, I once was lost, but now am found. 'Twas grace that taught my heart to fear, that grace appeared the hour I first believed, and grace will lead us home.
On się obudził.